Siema widzowie, nie było przez długi czas odcinków, ale było to spowodowane tym, że musieliśmy wyjaśnić hejtera. I poszliśmy za to do więzienia. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak więzić hejtera. Ja! Panie Downie, nagrywaj to! Będzie na YouTube.
To jest dom hejtera, widzowie.
Witam, w czym mogę pomóc?
Witam, mieszka tu może xKamelioNxYT?
Pewnie, pójdę po niego.
O kurna to wy.
Szykuj się na bitkę, frajerze!
A.
Dobra ekipa, zwijamy się! Ale jest na frajera.